RDC.
Magazyn sportowy.
Arkadiusz Błaszczyk, dzień dobry. Słuchacie Państwo Radia Dla Ciebie na magazyn sportowy. Jak co piątek zapraszam wspólnie z byłym reprezentantem Polski, naszym stałym ekspertem Tomaszem Sokołowskim. Kłaniam się, Tomku.
Witam Ciebie, Jarku. Dzień dobry Państwu.
Dzisiejszy program w całości na temat wczorajszego meczu w Budapeszcie i debiutu Paulo Sousy. Biało-czerwoni rozpoczęli eliminację do mundialu od wyjazdowego remisu z Węgrami 3-3. Bramki dla Polski zdobyli Krzysztof Piątek, Kamil Jóźwiak i Robert Lewandowski. Tomek, jak tobie smakuje ten remis 3-3? Z jednej strony niedosyt, bo jechaliśmy po zwycięstwo, z drugiej strony, patrząc na przebieg, trzeba chyba szanować.
Jak najbardziej. Jeżeli chcieliśmy optymistycznie patrzeć, to na pewno dać kredyt zaufania trenerowi i reprezentacji, ale patrząc na przebieg tego spotkania, no to na pewno duże rozczarowanie, ale też 0-2 wyciągnąć na 2-2. Wydawało się, że już ten mecz wraca na dobre tory i idzie w właściwym kierunku, ale później znowu przegrywamy i wydawało się, że stracimy 3 punkty. I z przebiegu meczu no, trzeba to szanować, przyjąć ten punkt, wyciągnąć na pewno te wnioski, na pewno zobaczymy w kolejnych spotkaniach. Kolejne na pewno zmiany i będzie jeszcze poznawał reprezentację zawodników i też będzie wprowadzał pewne rzeczy, które, żeby reprezentacja jak najszybciej weszła na właściwe tory, to co by chciała, to co by Sousa widzi potencjał w tej grupie ludzi.
Naszym słuchaczom przypominamy, że magazyn sportowy można również oglądać na stronach rdc.pl, tvpsport.pl oraz na Facebooku TVP Sport, gdzie szczególnie zapraszamy, bo właśnie tam czekamy na wasze pytania do naszych gości, do nas. Jesteśmy też ciekawi waszych wrażeń z wczorajszego spotkania z Węgrami. A z pierwszym gościem mamy już telefoniczne połączenie. Przy telefonie były selekcjoner reprezentacji Polski, pan Jerzy Engel. Dzień dobry, panie trenerze.
Kłaniamy się.
Dzień dobry, kłaniam się serdecznie, Was witam i witam wszystkich radiosłuchaczy.
Panie trenerze, pierwsze wrażenie, jak to mówią, można zrobić tylko, tylko raz. Na panu jakie wrażenie zrobili biało-czerwoni w tym pierwszym meczu pod wodzą Sousy?
Powiedziałbym, że ten mecz miał dwa oblicza. Pierwsze 60-minutowe, gdzie wrażenie było fatalne, a później 30-minutowe, gdzie wrażenie było znakomite. I tutaj taka trudna ocena tego wszystkiego, co się stało, bo my selekcjonerzy czy trenerzy zwykle analizę każdego meczu rozpoczynamy od tego, że gdybym miał ten mecz zagrać jutro, to bym się zastanawiał, czy wyszedłbym w takim samym składzie i czy dałbym takie same zadania piłkarzom. I to jest pierwsza analiza, jaką się robi. Myślę, że trener, selekcjoner Sousa już teraz doskonale wie, jakie ewentualne błędy w tym meczu były popełnione i co należy zmienić, żeby było lepiej.
Ale to faktycznie rzuciło nam się w oczy i uszy po meczu, bo nieprzyzwyczajeni byliśmy do takiego stylu komunikowania się z dziennikarzami. Trener Sousa wprost powiedział, że no, niejako przyznając się do błędów, że gdyby dziś miał jeszcze raz ten mecz rozegrać, to wystawiłby pewnie trochę inną jedenastkę. Tak patrząc z trenerskiego punktu widzenia, pan też bardzo szczegółowo analizuje. Zobaczył pan wyjściową jedenastkę i jak pan zareagował? Zaskoczył pana czymś Sousa?
Byliśmy zaskoczeni wszyscy w studio in minus, bo miałem przyjemność komentować ten mecz w studio, a więc byliśmy zaskoczeni bardzo z tego względu, że tu nie chodzi tylko o samego Glika, bo wszyscy się skupiają na tym, że graliśmy w obronie bez Glika, ale ja przypomnę, że nagle myśmy mieli kilka zmian w zespole. Zabrakło Grosickiego, zabrakło Glika, zabrakło Kędziory. I tak można by wymieniać. W środku pola zabrakło Klicha. A więc zmiany były olbrzymie i to się tak wydaje, że można zmienić zawodnika na zawodnika, szczególnie na młodszego, bo wielu młodych piłkarzy zobaczyliśmy. Ale w takim przypadku, kiedy jest mecz tak trudny, jak mecz wyjazdowy na Węgrzech, to tam są potrzebni zawodnicy bardzo doświadczeni, którzy w takich meczach wielokrotnie się sprawdzali. I tutaj ryzykując trójką obrońców, którzy zupełnie są niesprawdzeni, którzy nie grali w takim ustawieniu z sobą, z Helikiem na środku obrony, a więc tym, który decyduje o całej formacji obrony, było dużym ryzykiem.
Panie trenerze, ale dlaczego trener Sousa, pana zdaniem, podejmuje takie, jakby można powiedzieć, nie wiem, czy to ryzyko, on był przekonany do tego, co chce grać reprezentacja, tylko dobór personalny. Ja wiem, że on mógł oglądać tylko na taśmach czy odtwarzanie, bo każdy, mi się wydaje, z polskich trenerów nie podjąłby, że reprezentacja ma tak grać.
To znaczy, ja bardzo bym chciał, żeby selekcjoner sam o wszystkim decydował i pewnie tak jest, chociaż słucha pewnie bardzo wielu doradców, którzy mu podpowiadają. Od dłuższego czasu pojawiła się jakaś taka narracja, że jeśli chcemy przejść na trójkę obrońców, to nie możemy z tego względu, że Glik jest zawodnikiem zbyt wolnym, aby starać się grać wysoko naszą obroną i w tej trójce sobie nie dadzą rady. Tymczasem jak zobaczyliśmy tych obrońców, którzy zagrali w tym meczu, to okazało się, że żaden z nich nie mógł dogonić zawodnika, który był z piłką, a oni byli bez piłki, że asekuracja całkowicie zawiodła i dopiero kiedy pojawił się ponownie Glik na boisku, no to wtedy ten spokój w tyłach, że tak powiem, było widać i ten zespół grał zupełnie inaczej. Już abstrahuję od tego, że te wszystkie zmiany wniosły bardzo dużo ożywienia w naszej drużynie i każda z tych zmian była bardzo trafiona, ale zawsze jest pytanie, skoro takie dobre zmiany i zespół tak dobrze grał przez ostatnie 30 minut, to szkoda tych 60 minut, które graliśmy w zupełnie innej selekcji.
Ja to znaczy też się z panem tutaj zgadzam, że czy będzie to Bednarek, czy będzie Glik, czy będzie Helik, czy inny ktoś będzie grał w defensywie. I jak będzie miał szybszego od siebie, bo taki są zawodnicy, jak będziemy teraz grali z Anglią Sterling, to ja muszę się umiejętnie do takich zawodników ustawiać. Ja nie muszę być nie wiadomo jak szybki, nawet jak jestem wolniejszy, mam te doświadczenie, lepiej się ustawię i w tym momencie przewiduję i takiego zawodnika wykluczę. I tak samo tutaj ja bym nie przywiązywał wagi, czy to będzie Glik, czy Helik, tylko po prostu w danej sytuacji mam się lepiej zachować.
Zgadzam się całkowicie i dlatego wyszło doświadczenie, a właściwie jego brak. Bo jeżeli jeszcze na bokach, w tych bocznych sektorach widzieliśmy bardzo ofensywnego Recę i bardzo ofensywnego Szymańskiego, to było wiadomo, że ta trójka obrońców będzie właściwie zostawiona samym sobie. I nie jest to dobre. Polska nigdy nie grała takim ustawieniem i tak wysoko, jeśli chodzi o obronę. Zawsze naszym takim dobrym, solidnym punktem w obronie była asekuracja wzajemna, bo my nie mamy szybkich zawodników w obronie, bo ani Bednarek nie jest szybki, ani Glik nie jest szybki, ani Helik nie jest szybki. I można powiedzieć, że to są zawodnicy, którzy muszą wzajemnie się asekurować i bazować na tej asekuracji. Jeśli tego nie ma, myśmy wyszli bardzo wysoko, bo ja przypomnę, że nasi środkowi obrońcy byli za linią środkową na stronie przeciwnika, kiedy traciliśmy pierwszą bramkę. No więc to jest bardzo ofensywne, bardzo wysokie ustawienie, które akurat w tym zestawie kadrowym naszej obronie zupełnie nie pasuje.
Tylko my, panie trenerze, my mieliśmy bodajże, jeżeli sobie przypominam, stały fragment, czyli rzut z autu na wysokości gdzieś 16-20 metra bramki węgierskiej. W defensywie mieliśmy przewagę 3 na 2 i my tracimy bramkę. To bardziej to indywidualne błędy, zaczynając od Bednarka, asekuracji Helika i kończąc na Wojtku Szczęsnym.
Zgadzam się całkowicie, ale musimy też powiedzieć sobie, żeby nie skupiać się tylko i wyłącznie na tych trzech zawodnikach w obronie, bo nie funkcjonował cały zespół. Jeżeli byśmy tak popatrzyli o poszczególnych formacjach, to począwszy od bramkarza, a kończąc na Robercie Lewandowskim w ataku, nic nie funkcjonowało. Ani obrona, ani pomoc, ani atak. Myśmy przez 60 minut nie oddali strzału na bramkę, którego można by powiedzieć, że bylibyśmy gotowi ją zdobyć. Dlatego całe szczęście, że przy stanie 2-0 selekcjoner zdecydował się na bardzo duże zmiany, na wprowadzenie do gry zawodników, którzy dotychczas sprawdzali się zdecydowanie lepiej od tych, którzy grali na boisku w naszej reprezentacji. I to dało określony skutek, bo szczęśliwie wprowadzony na boisko Piątek zdobył pierwszą bramkę z podania Jóźwiaka, Jóźwiak zdobył drugą bramkę i tak już wszystko było wiadomo, że w momencie, kiedy było 2-2, to była nadzieja, że ten mecz możemy wygrać. Niestety błąd w obronie i 3-2 dla Węgrów i cudowny strzał Lewandowskiego, który ratuje nam jeden punkt. Szkoda bardzo, bo ten potencjał piłkarski, który widzieliśmy, jeśli chodzi o Polskę i Węgry, to był zdecydowanie po naszej stronie, ale nie udało się. Straciliśmy 2 punkty i trzeba patrzeć w przyszłość.
Patrząc na przykład na Szymańskiego, który tutaj był troszeczkę takim, można powiedzieć, nie trochę, ale takim jakby wahadłowym, to na pewno nie jego pozycja. Patrząc na Bereszyńskiego, gdzie miał być w tej trójce obrońców, bardziej do wprowadzenia piłki niż to, co pokazał przy trzeciej bramce. On jak gra ofensywnie, nawet czy to będzie czwórka, czy to trójka, grając ofensywnie, wprowadzając piłkę, on asystował przy trzeciej bramce. To takich zawodników oczekujemy. Nie wiem, czy się pan tutaj trener zgodzi.
Ja się absolutnie zgadzam, bo Bereszyński znalazł się w takiej sytuacji raz i od razu mieliśmy z tego skutek bramkowy.
A dlaczego nie częściej? A dlaczego nie częściej, nawet w trójce?
A właśnie, bo przy tym ustawieniu jest bardzo ryzykownie włączać jeszcze jednego z tej trójki i myśmy na razie tego najprawdopodobniej nie przećwiczyli. To w teorii wszystko się może zgadzać na papierze, ale jeśli się w praktyce tego nie przygotuje, to ten zespół staje się bezradny. I myśmy byli bezradni. Przez 60 minut zespół był bezradny. Przecieraliśmy oczy ze zdumienia, że właściwie nie jesteśmy w stanie stworzyć ani jednej skutecznej sytuacji. Zresztą Węgrzy dobrze zablokowali boczne strefy boiska i stamtąd nic nie można było zrobić.
To nasuwa się, panie trenerze, jedno pytanie.
A później
To dlaczego wyszliśmy w takim ustawieniu? Jak to nie było czasu na testowanie, na sprawdzenie, na powtarzanie, żebyśmy grali właśnie w takim ustawieniu.
każdy selekcjoner, obejmując zespół, bardzo chce pokazać od razu swój własny stempelek, taką wartość, którą on wprowadza do drużyny, inną, aniżeli robił to jego poprzednik. I to czasem jest złe, bo wszystkiego nagle zmienić się nie da, mentalności zawodników zmienić się nie da, umiejętności piłkarzy z dnia na dzień zmienić się nie da, jak również wdrożenia nowego ustawienia na boisku i poruszania się piłkarzy w tym nowym ustawieniu też szybko w ciągu jednego, dwóch treningów się nie nauczy. Dlatego myślę, że tu zostały popełnione błędy i Sousa o tym wie, a więc nie ma co tutaj łamać kopii. Okej, straciliśmy 2 punkty, ale na boisku leży 6 punktów do podniesienia w tej chwili i o te 6 punktów trzeba powalczyć.
Mhm. Tak, wystarczy jeszcze pokonać Andorę i na wyjeździe Anglików, co po tym, co widzieliśmy, łatwo nie będzie. Panie trenerze, jeszcze a propos Paulo Sousy, on się przyznał, że popełnił pewne błędy. Z plusów na pewno ten trenerski, selekcjonerski nos, bo nie pamiętam takiego meczu w ostatnim czasie, żeby zmiany przyniosły tak piorunujący efekt. Wchodzi dwóch zawodników i po 2 minutach strzelają dwa gole i zmieniają oblicze meczu, jak mówi Tomek.
Zmienia oblicze meczu.
Całkowicie tu się zgadzam, ale ja przypomnę, że to już była desperacja, to była konieczność. Myśmy przegrywali 2-0 i nic nie wskazywało na to, że ten mecz może zmienić swoje oblicze, więc trzeba było koniecznie dokonać wielu zmian i te zmiany zostały zrobione. I tutaj wielki plus dla selekcjonera, że odważył się szybko to zrobić. Myśmy myśleli, że to w przerwie będzie zrobione, że te zmiany od razu pójdą już właśnie w przerwie, żeby dać więcej czasu zespołowi. Ale dokonał tego po straconej drugiej bramce i chwała mu za to, bo ten jeden punkt został uratowany.
Tak słysząc te wypowiedzi trenera, no to jesteśmy pewni, że w takim ustawieniu już na kolejny mecz nie wyjdziemy. Tak, kiedy pan patrzy na to z perspektywy byłego selekcjonera, to jakie pierwsze korekty panu przychodzą na myśl, które Sousa na pewno przed kolejnym meczem wprowadzi?
Sądzę, że prosta analiza tego meczu pokaże, że Jóźwiak na pewno jest w zdecydowanie lepszej formie aniżeli Szymański, jest bardziej konkretnym zawodnikiem.
Czy może pozycja Szymańskiego jest tutaj nieodpowiednia?
No, trudno jest grać wahadłowym, który jest lewonożny na prawej stronie. To też jest takie trochę przykre dla Szymańskiego, bo wiadomo, że to już mu utrudniało całość zadania, które musiał wykonać. Z drugiej strony wielokrotnie krytykowany Reca na lewej stronie znowu popełnił taki sam błąd w obronie, bo to jest bardzo dobry piłkarz, bardzo ofensywny, jeśli chodzi o grę w ataku, ale zupełnie się gubi, jeśli chodzi o sposób krycia w polu karnym i te bramki, które tracimy, one są podobne do poprzednich meczów właśnie z jego strony. Również Węgrzy, jak zauważyliśmy, większość swoich akcji przeprowadzali swoją prawą stroną, a więc naszą lewą. To też świadczy, że mieli rozpoznanie, że Reca tutaj słabiej broni po tej lewej stronie. Tutaj te zmiany muszą nastąpić, podobnie jak powrót Glika na boisku, bo jakby nie patrzeć, na dzień dzisiejszy jest to piłkarz, który daje nam jakość w grze i spokój, jeśli chodzi o ustawienie całej formacji obrony.
Taka już przed meczem takie komentarze pierwsze pojawiły się, że to, że trafił na ławkę, to oznacza, że powolutku jego zmierzch w reprezentacji, po czym okazuje się, że jak trwoga, to Kamil Glik na boisko. Panie trenerze, jeszcze no gramy teraz z Andorą w niedzielę, czyli rywal o wiele, wiele słabszy na pewno od Anglików. Proszę powiedzieć, czy tu będą duże roszady pana zdaniem? W sensie nie zagramy maksymalnie mocnym składem, tylko...
Czy na przykład bez Roberta Lewandowskiego widziałby pan te spotkanie?
Czy może jednak właśnie maksymalnie mocnym składem, bo po tym, co widzieliśmy wczoraj, no ta drużyna potrzebuje zgrania i minut wspólnie.
I tutaj właśnie się całkowicie zgadzamy. Ten mecz musi być potraktowany jako bardzo mocny trening dla całego zespołu, żeby oni się zrozumieli na boisku. Jeśli mamy grać już trójką w tym ustawieniu, które widzieliśmy w drugiej połowie, to grajmy tą trójką, ale dajmy tym piłkarzom zrozumieć się na boisku, bo wejście Jóźwiaka i z drugiej strony wejście Rybusa to są te Nazwiska, o które cały czas się dopominaliśmy, powiedziałbym, jeśli chodzi o pracę poprzedniego selekcjonera i te nazwiska są bardzo pozytywne w naszej reprezentacji, również jeśli chodzi o grę ataku. Tutaj mamy trzech znakomitych piłkarzy i jak się okazuje, Piątek, który może w klubie nie robi jakiejś tam zawrotnej kariery, to w reprezentacji co piłkę dotknie, to ona jest w siatce. A więc to też trzeba umieć wykorzystać i myślę, że selekcjoner doskonale zdaje sobie z tego sprawę.
No ale wracając jeszcze do Piątka, to też może być taki właśnie joker, bo w każdej drużynie jest potrzebny taki zawodnik, który więcej daje z ławki niż grając od początku.
Ale to trzeba przyznać, że wczoraj po wejściu Piątek to naprawdę wypruwał sobie tam żyły na boisku. Widać, że potraktował to tak ambicjonalnie bardzo.
Super, Piątek grał naprawdę super i to ustawienie Piątek z przodu, a za nim dwójka Lewandowski z Milikiem, to było bardzo ciekawe, bo może być ta dwójka niekoniecznie Milik, który nie był w najwyższej formie w tym meczu i nie był tym Milikiem, którego pamiętamy, ale może być dwójka Lewandowski-Zieliński. To też jest bardzo ciekawa dwójka. Robert Lewandowski, który we wczorajszym meczu właściwie był wszędzie, bo nawet zobaczyliśmy go na lewej obronie w pewnym momencie. Rozgrywał w środku pola, bardzo często nie przejmował grę na siebie, a potem strzelił fantastyczną bramkę dającą nam remis. A więc bardzo wysoka forma Roberta i wokół tego właśnie powinniśmy dalej tworzyć naszą reprezentację.
Kończąc wątek meczu z Węgrami, też Paulo Sousa coś takiego powiedział, że zabrakło naszej reprezentacji, że doprowadzając tak szybko do 2-2, zabrakło jeszcze pójścia za ciosem. Nie wiem, czy pan to tak też to odebrał?
To znaczy, to tak się nam wydaje z boku, ale Węgrzy przecież też grają. Oni też przeżywali swoją traumę, prowadząc 2-0, myśleli, że są już w ogródku, witają się z gąską, a nagle 2-2 i trzeba się bronić, a nie atakować. Ale mimo wszystko to Węgrzy podnieśli się szybciej, bo oni zdobyli tę bramkę na 3-2 i dopiero myśmy znowu wyrównali na 3-3. A więc myśmy w tym meczu właściwie cały czas gonili wynik. Myśmy nigdy nie byli tą jedną bramkę do przodu, bo gdybyśmy prowadzili w tym meczu, może byłoby inaczej. Dlatego trzeba docenić reprezentację Węgier, mimo że to nie jest najsilniejsza reprezentacja w Europie i grała bez jednego ze swoich najlepszych piłkarzy, ale zagrali naprawdę skuteczny mecz.
To jeszcze na koniec, panie trenerze, przed nami Andora, ale myślami oczywiście też jesteśmy już przy meczu z Anglikami. Czy po tym, co wczoraj widzieliśmy, troszeczkę nasza pewność siebie maleje? Pana pewność siebie?
Wręcz odwrotnie, bo nasze te 30 minut ostatnie pokazało, że z trafioną selekcją, jeśli dobrze ten zespół będzie ustawiony, jesteśmy gotowi zagrać naprawdę na bardzo wysokim poziomie. I oglądaliśmy to momentami. Szkoda, że tak krótko, ale to pokazuje prawdziwą wartość naszego zespołu.
Czyli optymistycznie jednak przed tym spotkaniem. Panie trenerze, serdecznie dziękujemy za rozmowę.
Dobrego dnia.
Dziękuję również i życzę wielu, wielu emocji w następnych meczach.
Oj, tak chyba się zapowiada, że tak właśnie będzie. Jerzy Engel, były selekcjoner reprezentacji Polski, był naszym gościem. Tak na koniec jeszcze trochę na bazie tego, co powiedział pan trener. Pamiętamy kadrę Adama Nawałki, tak kompletnie pod linijkę ułożoną, gdzie mówiliśmy, brakuje nam tej iskry, jakiegoś takiego elementu szaleństwa. Potem nudna kadra Jerzego Brzęczka i teraz wydaje się szalona kadra Paulo Sousy, która na pewno dostarczy nam emocji. Nie wiadomo, czy zwycięstw, ale na pewno emocji.
No właśnie, tak zaczyna się nowa era, no tutaj nowego selekcjonera i zastanawiamy się, jakie kolejne spotkanie, jakie kolejne podejmie decyzje, tutaj bardziej chyba personalne, jeżeli chcemy grać to, co te ustawienie takie, że wychodzimy teoretycznie czwórką obrońców, a później przychodzimy na rozgrywanie trójką obrońców, żeby to lepiej funkcjonowało. I teraz jest kwestia, czy duża rewolucja, mała rewolucja, czy drobna korekta tylko, czy może nawet tym samym składem, a żeby dać zawodnikom pewność. Zobaczymy już niedługo.
Za nami mecz z Węgrami, wciąż Polak, Węgier, dwa bratanki, czy jak mówią nasi bratankowie, Lendziel, Modior, Ketio, Borat. Przed nami Andora, później mecz z Anglikami, a magazyn sportowy na półmetku. Zostajemy w studiu z Tomaszem Sokołowskim. W drugiej części naszym gościem będzie były reprezentant Polski, obecnie trener bramkarzy Motoru Lublin, Arkadiusz Onyszko. Polecamy się z Tomaszem Sokołowskim.
I porozmawiamy na pewno o sytuacji Wojtka Szczęsnego przy pierwszej bramce.
Tak, i aktywności pana Arkadiusza na Twitterze również. Zapraszamy za kilka chwil.